Najbardziej bolesny moment w historii Polski, czyli pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. I Janos Esterhazy oczywiście jest jedną z pierwszych osób, które orientuje się, co dzieje się, i trzeba powiedzieć, że jego postawa jest po pierwsze bezkompromisowa, po drugie też wykazujący się, wykazuje się w tym momencie osobistą odwagą. Słowacy stawiają barierę uchodźcom, którzy by ewentualnie próbowali przekroczyć granicę słowacką. Części Polakom oczywiście udaje się tą granicę przekroczyć, natomiast no, narażają się na niemiłe sytuacje ze służbami porządkowymi. Lokale, które po-, były w posiadaniu Esterhazych, y, mogły służyć jako y, miejsca spotkań konspiracyjnych kurierów. Jak wiadomo, przez Budapeszt przechodziła trasa kurierska, gdzie przechodziły dyspozycje rządu polskiego na uchodźstwie do okupowanej Polski i odwrotnie meldunki Armii Krajowej płynące do Paryża czy później do Londynu. Ta sytuacja praktycznie miała miejsce aż do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, do objęcia władzy przez strzałokrzyżowców w Budapeszcie. Posiadamy y, udokumentowane świadectwo zaangażowania Janosza Esterhazy'ego w dział-, we wspieranie, w subsydiowanie oddziału pułkownika Łukasza Cieplińskiego, który osobiście spotykał się z Janoszem Esterhazym, osobiście odbierał od niego wsparcie finansowe. Panowie wymieniali poglądy, czy to na temat sytuacji w okupowanej Polsce, czy też o przebiegu działań dyplomatycznych rzutujących na położenie Polaków pod okupacją niemiecką. Wątek żydowski podnoszony przez historyków słowackich, iż ten akt, który miał miejsce piętnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, sprzeciwu Janosza Esterhazy'ego wobec eksterminacyjnej polityki Słowacji, gdzie jako jedyny poseł w parlamencie nie podniósł ręki za ustawą nakazującą wysiedlenie Żydów z granic Słowacji, jest podnoszony jako jeden z epizodów, natomiast nie mających pokrycia z rzeczywistością. Głosowanie było bardzo specyficzne. Przewodniczący Martin Sokal zarządził głosowanie, kto jest za. Wówczas wszyscy parlamentarzyści słowacki, z wyjątkiem czwórki nieobecnych na głosowaniu i parlamentarzyści pochodzenia niemieckiego zagłosowali za ustawą. Widząc większość, Nie dopełnił Sokal procedury, pytając, kto jest przeciw, kto się wstrzymuje. Stąd też, wydaje się, wynikiem tej sytuacji był osobisty list Janosza Esterhazy'ego, w którym wyraźnie zaznaczył, że jest przeciw i wyraźnie wyartykułował powody, dla których był przeciw tej ustawie. Nazajutrz po głosowaniu ukazał się w niemieckojęzycznej prasie znamienny artykuł pod tytułem Der Graf stimmt nicht da. Hrabia nie głosował. Próbując ośmieszyć to, tą sytuację, wskazując, że Esterhazy nie głosował dlatego, że był przeciw istocie ustawy, ale obawiał się, że jeżeli zostaną wywiezieni Żydzi, to nie będzie miał kto pracować w jego, w jego majątku. W takim duchu próbowano wykpić, spłaszczyć, strywializować ten symboliczny akt.